Hej, dzisiejszym motywem przewodnim jest dyscyplina. Bardzo ważny element praktyki jogi, o którym często zapominamy, ponieważ szukamy motywacji i natchnienia do praktyki, a tymczasem po prostu trzeba się nauczyć regularnie wyciągać matę i pamiętajcie, że lepiej jest zrobić krótką praktykę, ale częściej niż raz w tygodniu półtorej godziny. Dyscyplina pomaga nam też wykonywać cierpliwie i regularnie sekwencje, które często się powtarzają i są dosyć stałe, ponieważ pomaga to ćwiczyć koncentrację, świadomość ciała. Myślę, że takie ciągłe nieuciekanie się do tego, żeby ta praktyka była wiecznie atrakcyjna, atrakcyjna, nowe warianty, nowe, wszystko nowe, jest też bardzo istotne dlatego, żeby uzyskać taką stałość i stabilność w praktyce. Wydaje mi się też, że to są rzeczy, które bardzo się przenoszą na codzienne życie i na to, żebyśmy umieli wykonywać po prostu to, co mamy do zrobienia. Dlatego na przykład dzisiaj po raz kolejny wykonamy powitania słońca, które są dosyć częstym, stałym elementem praktyki. Zachęcam Was też, żebyście przyglądali się swoim myślom w trakcie wszystkiego, co będziemy robić i próbowali nie odpływać myślami, tylko koncentrować się na tu i teraz, na odczuciach płynących z ciała i na oddechu. Zaczynamy. Przejdźcie do pozycji dziecka, usiądźcie na piętach, rozszerzcie kolana, wydłużcie plecy, rozluźnijcie ręce, zrelaksujcie szyję i weźcie kilka miarowych, spokojnych oddechów. Nie zmieniając pozycji, przełóżcie lewą rękę pod prawym ramieniem. Lewy bark odłożony, patrzymy pod prawą ręką. Delikatny skręt kręgosłupa. I zmiana strony, lewa ręka wyciągnięta, prawa ręka pod spodem. I wyjdźcie z pozycji, wyciągając ręce do przodu i na chwileczkę siadając z kolanami na szerokość bioder. Wydłużcie plecy, zaplećcie palce dłonie i delikatnie rozgrzejcie nadgarstki w jedną stronę, w drugą. Teraz wyciągnijcie ręce przed siebie, wypychając wnętrze dłoni, a barki ściągając w dół i do tyłu. Ten sam ruch w przeciwnym kierunku, ale barki cały czas do tyłu. Ok, super. Rozplećcie ręce, odłóżcie dłonie i przejdźcie do klęku.
I tutaj przez chwilę poruszajcie się we wszystkich kierunkach, tak żeby poczuć, w jakim stanie dzisiaj jesteście, jak się czujecie, jak się ma wasze ciało, czy są jakieś napięcia. Poprzeciągajcie się, poprzenoście ciężar ciała przód, tył. Na chwileczkę przejdźcie przez pozycję psa z głową w dół, odepchnijcie się od rąk, podociskajcie raz jedną piętę, raz drugą. Na spokojnie podejdźcie stopami do przodu. Ustawcie stopy na szerokość bioder, kolana zgięte, złapcie się za łokcie i wydłużcie plecy, rozluźnijcie się, głowa luźno, można się pokołysać. Teraz nogi cały czas zgięte, z wdechem unieście tułów, unieście ręce i wydech, przenieście ręce wzdłuż ciała. Wykonamy 3 powitania słońca, z wdechem unieście ręce, z wdechem unieście ręce i wydech, przejdźcie do skłonu. Można zgiąć nogi w kolanach, rozluźniona głowa. Na wdechu dłonie ułóżcie na kostkach albo na łydkach, wyprostujcie nogi, wyprostujcie plecy, odłóżcie dłonie na matę, ustawcie je pod barkami, odstawcie stopy daleko do tyłu, do deski. Odłóżcie kolana i schodząc klatką piersiową w tym samym momencie co biodrami, zejdźcie do leżenia i na wdechu łagodne wygięcie do tyłu, kobra, ściągamy barki. Po chwili przejdźcie do psa z głową w dół. Kilka oddechów. Powoli podejdźcie do przodu. Ustawcie stopy na szerokość bioder, wyprostujcie nogi, wyprostujcie plecy, wydech, skłon, można zgiąć nogi w kolanach i z wdechem uniesiony tułów, uniesione ręce i ręce wzdłuż ciała. I jeszcze raz piękny wdech. Z wydechem skłon. Na wdechu wydłużcie plecy i wydech, połóżcie dłonie na macie, przejdźcie do deski. Teraz albo odkładając kolana na matę, zwłaszcza jeżeli wyginacie się schodząc przez pompkę, albo kij, w jednej linii schodzimy w dół, na wdechu może kobra, łagodnie, może dłonie troszkę bliżej bioder, biodra uniesione z nad maty. Uważajcie tutaj, żeby nie opuszczać bioder, nie zapadać się w barkach, tylko aktywnie wszystko idzie do góry. I powolutku pies z głową w dole.
Odsuńcie barki od uszu, dużo miejsca w barkach. Zawsze się można tu przeciągnąć, zgiąć nogę. I na spokojnie podejdźcie stopami do przodu. Wyprostujcie nogi, wyprostujcie plecy. Z wydechem przejdźcie do skłonu. I na wdechu unieście tułów, unieście ręce. I wydech, ręce wzdłuż ciała. I ostatni raz piękny wdech, wyciągnijcie się. Z wydechem zejdźcie do skłonu. Na wdechu wyprostujcie nogi, wyprostujcie plecy. I wydech, połóżcie dłonie, przejdźcie do deski. I z deski albo półpompka, albo kij, schodzimy w dół. Może kobra, może pies z głową w górze, pies z głową w dole. Weźcie wdech, z wydechem podejdźcie do przodu. Wyprostujcie nogi, wyprostujcie plecy. Z wydechem przejdźcie do skłonu i na wdechu unieście tułów, unieście ręce i przenieście ręce wzdłuż ciała. I teraz jeszcze raz unieście ręce, wydłużcie się i z wydechem przejdźcie do skłonu. Można zgiąć nogi w kolanach. I teraz wybierzcie wariant. Można, jeżeli w ogóle pozostawanie w skłonach jest dla Was niekomfortowe z jakiegokolwiek powodu, to możecie sobie zostać po prostu tutaj. Czyli wtedy ciało jest równolegle do maty. Można natomiast zgiąć nogi w kolanach, złapać się za łokcie. Możecie włożyć od przodu dłonie pod stopy, stanąć sobie delikatnie na wnętrzach dłoni i rozluźnić głowę. Możecie też zapleść dłonie z tyłu za plecami, ściągnąć barki, ściągnąć łopatki i delikatnie przenieść dłonie w stronę głowy. Jeżeli czujecie, że jest dużo miejsca w ciele, no to można doprostować nogi. Dajcie sobie chwilę. I zegnijcie mocno nogi w kolanach, połóżcie dłonie na matę, zostańcie na prawej nodze i lewa noga idzie mocno do tyłu, do pozycji wojownika trzeciego. Ręce możecie zostawić na macie, możecie połączyć dłonie przy klatce piersiowej, a możecie spróbować wyciągnąć ręce do przodu, pobalansować chwilę. Starajcie się nie przeprostowywać prawej nogi w kolanie, ona może nawet zostać delikatnie zgięta. Ok, i zginając prawą nogę, przyciągamy lewą nogę w staniu. Ręce połóżcie na biodrach i teraz wyprostujcie lewą nogę. Nie musi być wysoko ta noga. Ważne, żebyście się nie odchylali do tyłu. Oddychamy.
Dobrze. Odstawcie lewą stopę, z wdechem unieście ręce i wydech, przejdźcie na sekundkę do skłonu. I teraz druga strona, lewa noga zgięta, prawa noga przeniesiona do tyłu do pozycji wojownika trzeciego. Ręce możecie zostawić opuszczone, możecie połączyć dłonie, a możecie przenieść ręce do przodu. Cały czas oddech. I zginając lewą nogę, przyciągamy prawą. Zostawcie ręce na biodrach i doprostujcie prawą nogę. Chwilę trzymamy. Powoli odstawcie prawą nogę na matę. Z wdechem unieście ręce. Być może jeszcze spróbujcie wejść na palce i wydech. Odłóżcie pięty, zegnijcie nogi w kolanach, połóżcie dłonie i przejdźcie do psa z głową w dół na dwa spokojne oddechy. Delikatnie przechodzimy do deski, ustawiając barki nad dłońmi. Ciało w jednej linii. Pamiętajcie, że możecie to też wykonać na przedramionach, jeżeli macie problemy z nadgarstkami. Ok, i teraz deska boczna. Pierwszy wariant, prawe kolano odkładamy na matę i skręcamy się do lewej strony. Trochę łagodniejszy. Troszkę mocniejszy. Stopy opadają na krawędzie, a możecie też ustawić stopę na stopę. Mocno się odpychamy od prawego barku, lewa ręka uniesiona, oddychamy i czerpiemy przyjemność z każdej chwili spędzonej w tej pozycji. I zmiana. Lewa ręka w dole, znowu może kolano odłożone na matę, może stopy na krzyż, może stopa na stopie. Chwilę zostajemy. Spokojny oddech. Odłóżcie prawą dłoń i przechodząc może przez kolana, a może przez kij, zejdźcie w dół. I teraz zaplećcie ręce z tyłu, ściągnijcie barki, ściągnijcie łopatki, unieście klatkę piersiową. Głowa neutralnie. Jeżeli nie ma dyskomfortu, to można unieść jeszcze nogi. Można się delikatnie pokołysać. I teraz na spokojnie połączcie dłonie przed sobą, odłóżcie czoło albo policzek, rozluźnijcie plecy, rozluźnijcie pośladki.
I stąd w swoim tempie przejdźcie do siadu na piętach. I teraz być może będziecie chcieli wykonać tę pozycję z paskiem. Zresztą później będziemy też coś wykonywać z paskiem, więc to jest moment, żeby wziąć pasek do jogi, może jakiś pasek od szlafroka, coś, co wiecie, że się nie urwie. Jeżeli nie macie żadnego paska, to spokojnie też damy radę. Ale kto ma pasek, to wiecie co, może usiądźmy sobie w siadzie skrzyżnym do tego, to wtedy będziemy mieć ustabilizowane plecy. Siadamy w siadzie skrzyżnym i teraz tak, kto nie ma paska, albo kto w ogóle woli ten wariant, to prawa ręka idzie za tył głowy, lewa ręka idzie na dół pleców i po prostu otwieramy klatkę piersiową, zostajemy sobie tutaj. Potem, jeżeli jest miejsce, to próbujemy przybliżyć dłonie do siebie, może połączyć, może dotknąć się palcami, może chwycić się za dłonie, ale nie przekraczajcie, to nie ma boleć, nie róbcie tego na siłę. Wariant z paskiem jest taki, że puszczamy sobie go z góry, łapiemy z dołu i też otwieramy klatkę, otwieramy barki. Tutaj zostaniemy chwilę. Możemy dodać malutki, delikatny ruch. Nie za duży, tak żeby nie dodawać napięcia. Zwróćcie uwagę na oddech, czy swobodnie płynie. I weźcie duży wdech w środku, z wydechem rozluźniamy ręce. I znowu można wariant z paskiem, a może lewa ręka za głową, prawa ręka na dolnych plecach i próbujemy połączyć dłonie. Oddychamy. Może dodany ruch. Piękny wdech w centrum. Rozluźnijcie ręce, połóżcie dłonie na kolanach i zróbcie 3 krążenia barkami do tyłu, tak żeby wszystko się tutaj rozluźniło. Ok, super. I w swoim tempie, cały czas mając pasek pod ręką, przejdźcie do leżenia na plecach. W leżeniu na plecach pasek zakładamy w okolice pięty. Lewa noga Pozostaje prosta, czyli kolano patrzy do sufitu, pasek przy pięcie, ale jeszcze zanim przejdziemy do pozycji, to przytulcie prawe kolano do klatki piersiowej zgięte. Przytulamy i po chwili doprostujcie prawą nogę tyle, ile będziecie w stanie, czyli noga jest prosta i można być tutaj, jeżeli tyle jest miejsca, a możecie przyciągnąć nogę do siebie. Nie róbcie czegoś takiego, że noga jest zgięta, a wy macie ją gdzieś tutaj blisko. Ok. Jeżeli nie macie paska, to można złapać się za udo lub za łydkę. Może za stopę, jeżeli sięgacie. Oddychamy. Barki rozluźnione, czyli nie trzymajcie tego paska gdzieś tam wysoko. Dobra, super. Zegnijcie prawą nogę i zmiana strony. Prawa noga leży prosto na macie. Zakładamy pasek w okolice lewej pięty. Najpierw przytulamy lewe kolano. Mocno przytulamy lewą nogę zgiętą. Super. I w swoim tempie prostujemy lewą nogę. Tutaj też nie wchodzimy na 100%. Zawsze sobie zostawcie jakiś margines. Swobodny oddech. Pamiętajcie, żeby oddech docierał też do boków ciała, do pleców, odrobinka do brzucha. Super. Wychodzimy z pozycji, zegnijcie lewą nogę, pasek już nam nie będzie potrzebny. I teraz załóżcie prawą nogę na lewą, udo na udo, ręce troszkę do boku, wdech w środku i z wydechem skręćcie nogi do lewej strony. Środek, to samo do prawej. Znowu szukamy takiego zakresu, który będzie przyjemny, bez siłowania się ze sobą. Powrót, zmieniamy zaplecenie nóg, piękny wdech w centrum i z wydechem skręt do prawej. Środeczek, wydech, skręt do lewej.
Powrót. Na chwileczkę przytulcie obydwa kolana i przejdźcie do relaksu. Ułóżcie się wygodnie, zamknijcie oczy. Weźcie duży wdech i swobodny wydech. Pozwólcie, żeby oddech płynął naturalnie, miękko i zostańcie tutaj dłuższą chwilę. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.